Dzień dobry, Szymon Bzoma. Jestem ornitologiem, zajmuję się głównie badaniami ptaków na morzu i ocenami oddziaływania na środowisko i zabezpieczaniem różnych inwestycji, nadzorami, ale także tym, żeby pogodzić rozwój gospodarczy z ochroną przyrody, która no, w wielu przypadkach anektuje sobie tereny, które my traktujemy jako własne, choćby porty i infrastrukturę na wybrzeżu, ale na szczęście nie jesteśmy w tym pierwsi, nie jesteśmy osamotnieni, są metody, są sposoby. I Port w Gdańsku jest jeden z przykładów, gdzie rozwój portu próbujemy godzić skutecznie z skuteczną też ochroną przyrody.
Staramy się, aby nie dopuścić do lęgów na, na pirsie rudowym i w momencie, kiedy skończymy tutaj przygotowywać siedlisko, a myślę, że to będzie w przyszłym tygodniu, zakładam, że w, około, w ciągu około tygodnia możemy się spodziewać, że pierwsze, pierwsze pary śmieszek zaczną zakładać tutaj gniazda. A około połowy, końcówki kwietnia, początku maja pojawią się u nas rybitwy rzeczne i, i czubate. I również zakładamy, że, że do połowy maja już powinny, powinny tutaj te, te miejsce zacząć zajmować. W ramach zachęcania ptaków do, do zajmowania tego siedliska przygotowaliśmy też kilkadziesiąt takich figurek, które imitują e, prawdziwe ptaki. Nazywamy je bałwankami, taka właśnie nazwa jest stosowana w, w ornitologii i w przypadku rybitw i mew te gatunki bardzo dobrze reagują na takie sztuczne ptaki. Jest to oznaka po prostu, że siedlisko jest atrakcyjne, więc już jakieś ptaki je zajęły. Będziemy rozkładać takie ptaki, one będą imitowały właśnie zaczątek kolonii. I dodatkowo w miejscach, w których będziemy je jeszcze wykładali, będziemy jakby malowali czy zaznaczali białą farbą takie obszary, co też powoduje, że ptakom się wydaje, że jest to, są to odchody, czyli że dużo ptaków tutaj przybywa i miejsce jest atrakcyjne. I oprócz tego jeszcze w momencie, kiedy będą rozłożone te, te bałwanki właśnie, będziemy puszczali nagrania głosów kolonii, co dodatkowo spotęguje, że, że to miejsce będzie sprawiało wrażenie bardziej atrakcyjnego.